Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Białołęckie degustacje, odcinek tysiąc pięćset czterdziesty siódmy. Nie no, odcinek któryś tam, już nie pamiętam który. Dziś degustować będziemy browar miejski, piwa z browaru miejskiego w Sopocie. Ale zanim będziemy degustować, to chwilę o białołęckich degustacjach. Pomysł zaczerpnięty od docenta z polskiej mini browary kropka p l i jego dłutowskich degustacji. Docent, serdecznie pozdrawiamy. No niestety filmów jest mało, bo nie mamy okazji i czasu przede wszystkim pojawiać się tu częściej, żeby w tak pięknej scenerii, w tak wyluzowanej scenerii, to źle zabrzmi, ale w tak wyluzowanym stanie i, i, i przyjemnie móc degustować sobie piwa. No ale udało się, jesteśmy. Co dziś? Browar Miejski Sopot. Ja byłem w Sopocie dwa miesiące temu, przechodzi, przechadzałem sobie się deptakiem, patrzę, o jakiś browar, browar miejski Sopot. No niestety nie, nie miałem czasu ani możliwości spróbować piwa. No ale no cóż, no, nie, nie to akurat było istotne, ważne, że udało się zakupić butelki. Co ciekawe, browar sprzedaje mocno wokół komina, bo butelki dostępne były w Carrefourze. Carrefour Express, yy, sklep, yy, udało się no, kupić. Yy, czy w browarze też nie wiem, bo akurat, akurat Carrefour był po drodze, a browar był później. Yy, dwa piwa, znaczy kupiliśmy trzy, ale jedno wyparowało, to był Witbier. Słuchajcie, deszcz zaczął padać, no niestety. Yy, zrobiło się mokro, ale <laughs> na szczęście, na szczęście yy, możemy kontynuować. Dobrze, wracając. Witbier, no nie mieliśmy okazji spróbować. Mamy tutaj co mamy? Mamy plażowe, czyli Pils. Z tym deszczem to oczywiście żart, później wyjaśnimy. Pils, czyli plażowe, piwo regionalne, dwanaście przecinek jeden ekstraktu, pięć przecinek cztery alko. Data ważności trzydziestego września dwa tysiące dziewiętnastego. Sprawdzę, czy piwo jest pasteryzowane. Myślę, że biorąc... Dobra, przeczytam może morską opowieść. Trunek jasny i złocisty, niczym letnia plaża. Delikatnie orzeźwia jak morska bryza, sowicie nachmielony polskimi odmianami chmielu, które nadają idealną goryczkę i chmielowo-ziołowy aromat z delikatną owocową nutą. Dzięki tym walorom, dobra, nie będę czytał dalej. Piwo to zdobyło trzecie miejsce w konkursie, o, nawet nie wiedziałem, trzecie miejsce na K P R ze w dwa tysiące szesnastym roku w stylu Pils. Spróbuj naszej interpretacji. Dobrze. Woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże, oczywiście niestety chmiel niewymieniony jaki. Data przydatności, przechowywać, no nie ma informacji, żeby było pasteryzowane. Jest piwo pasteryzowane, no właśnie, no to, to w porządku. I drugie piwo, czyli I P A, piętnaście przecinek dziewięć ekstraktu, sześć przecinek osiem alko. Składniki oczywiście te, te same, piwo pasteryzowane, data ważności też trzydziestego września, albo trzydziestego, a nie, przepraszam, trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego, a Pils dwa tysiące dziewiętnasty. To jest bardzo ciekawe, <laughs> ale okej.
Dobrze, tutaj w Sopocie słowiki występują tylko w kolorze bursztynowym, tak jak nasze A I P A. Soczysty kolor tego piwa, pełen refleksów twórczych, przebłysków, skrywa siłę aromatów nowofalowych chmieli. Ciekawe jakich. Piwo to jest muzą, która inspiruje i rozbudza wszystkie zmysły. No, nie najgorsze powiedzmy. A nie, no przeczytam do końca. Spróbuj i poczuj w tym piwie zaklętego ducha sopockiego artyzmu. Artretyzmu na, po-, na początku przeczytałem. No dobrze. No spróbujmy, bo to wiadomo, no piwo regionalne, piwo, piwo, znaczy browar regionalny powiedzmy, czy rzemieślniczy, to, to znowu to kwestia definicji, czy to browar, browar regionalny, czy browar rzemieślniczy, nieważne. Spróbujmy się przekonamy. Zaczniemy od pilsa. O. Jabłko jak dla mnie tutaj z butelki, ale no dobrze, nie będziemy oceniać aromatu z butelki. E, dobrze, dobrze. E, cóż, czyste było. E, no takie troszeczkę przejrzyste, troszeczkę nie, lekko zamglone, bardzo wysoka piana, e, aczkolwiek bardzo trwała i, i taka puszysta. Jak dla mnie estrowo. No trochę słodowo, lekko taka nuta syropowo-karmelowa, coś takiego. Ale przede wszystkim estry i to takie polskie owoce. Jabłko, gruszka, coś takiego. Troszkę nawet lekkie takie, może nie cytrus, no lekka pomarańcza, nie, dziwnie, to nie pachnie jak nie no, pils. Nie w życiu, to jest bardzo, do, na aromat to jest, no pachnie aromat, ar, pachnie chmielowo, ale nie pilsowo, tylko właśnie owocowo. Spróbujmy. No już smakuje już trochę bardziej jak pils. Jest goryczka, już w drugim łyku zaznaczona. Mm. Jest trochę jakby metaliczne. Nie, to od chmielu może być. No to jeśli stary chmiel, to szkoda. Znaczy, bardzo dziwne jest to piwo. W życiu bym nie powiedział w ciemno, że jest to pils, albo ewentualnie, że jest to amerykański pils. Jest estrowo, jest owocowo. W smaku goryczka jest średnia, mm, ale też jakaś taka lekko jabłkowa. No piwo nie w stylu moim zdaniem. To nie, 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 nie smakuje jak klasyczny pils, ale no, jest okej, no mi smakuje. Gdyby goryczka była niższa, to powiedziałbym, że jest super sesyjne piwo na każdą okazję. No, jest okej. Żadnej siarki, żadnych gotowanych warzyw. Yy, tam gdzieś ktoś sugerował, no nie wiem, no mi się to może mi się trafiło, ale mm, no masła też nie ma niestety, <laughs> albo istety. Owocowe, okej, choć nie w stylu. Dobrze, I P A. Piwo w transporcie mogło się nieco wzburzyć, o. Też dziwnie pachnie z butli, ale dość owocowo.
No to jest bardziej przejrzyste chyba niż ten pils, nie będę tu dolewał. Eee, no, klarowne, z niską czapą piany, może trochę wymuszę. Eee, no tak, da się wymusić. Tak, no, tak normalnie wygląda, no bursztynowe, jasno bursztynowe, pomarańczowe. Mm, owocowo, lekkie nuty żywiczne. No i też karmelowo, stety niestety, więc zapewne słód karmelowy był. No ale dość czysto, aczkolwiek nie jest to jakiś bardzo intensywny aromat. O, goryczka jest już w pierwszym łyku, zaznaczona. Mm. Tak, na sto procent karmel. Mm. Może to źle zabrzmi, ale to taka trochę, może nie uboga wersja, ale trochę taka odchudzona wersja ataku chmielu. Ehm, czyli goryczka jest średnia, no nie wysoka, niższa na pewno. Jest owocowość, lekka nuta taka żywiczna, e, no i niestety karmel. Znaczy niestety, bo ja nie lubię I P z karmelem. I ten karmel jest dość mocno w smaku zaznaczony. Ale piwa są w porządku, naprawdę. Absolutnie złego słowa bym nie powiedział. Nie wiem, no browar restauracyjny, tak jak powiedziałem, regionalny, kojarzyć się może różnie, różne też opinie w internecie. Ja złego słowa nie powiem. W porządku piwa, pils nie w stylu... Mm, spróbujemy jeszcze. Pils nie w stylu... Chociaż taka nuta też syropowa, karmelowa, trochę nieprzyjemna wyszła, ale, ale jest okej, na pewno jest, jest do wypicia. I P A? I P A bardzo w porządku. Nie jest to oczywiście szczyt szczytów, jeżeli chodzi o, o piwo rzemieślnicze, ale da się wypić, jest w porządku. Także jakbyście byli w Sopocie i zastanawialibyście się, czy, mm, czy odwiedzić, czy nie odwiedzić, to możecie spokojnie do browaru miejskiego Sopot wpadać, bo wstydu nie ma, jak mawia klasyk. E, no cóż, tyle. Tyle. Widzimy się ponownie na, przy okazji następnych białołęckich, mam nadzieję, degustacji. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.